Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat dość kontrowersyjny, mianowicie dzisiaj porozmawiamy sobie o okolicach intymnych i o niebezpiecznych podpaskach. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam do oglądania. Słuchajcie, pierwszą niebezpieczną prawdą jest to, że większość podpasek jest bielonych chlorem. I oczywiście rzecz jasna podpaska, która jest bielona chlorem, wydziela dioksyny. Dioksyny, które mają silne właściwości rakotwórcze, podrażniające strefy intymne kobiet i oczywiście rzecz jasna wywołujące silne stany zapalne. Błona śluzowa, która jest bardzo chłonna i wrażliwa na różnego rodzaju silne, drażniące substancje, reaguje błyskawicznie, jeżeli mamy kontakt z niebezpiecznymi składnikami. I dzięki właśnie temu, że błona śluzowa jest silnie chłonna, wszystkie niebezpieczne składniki, które są zawarte w podpaskach, mają bardzo łatwy dostęp do dostawania się do naszego organizmu. Oczywiście siejąc dalsze spustoszenia z perspektywy wieloletniego stosowania bądź wielomiesięcznego stosowania. Również sytuacja podawania składów podpasek, różnych składników, które są dodane do podpasek. Jest to sprawa bardzo dziwna. Niektórzy producenci podają skład, pełen skład, co zawierają podpaski, a niektórzy totalnie nie. Także wiecie, to jest taka sytuacja dość nagmatwana i po prostu tak naprawdę nie wiemy, czy kupujemy dla siebie bezpieczne podpaski, czy kupujemy kota w worku, który jest po prostu jedną wielką szatańską masakrą tak naprawdę, która po prostu będzie siała spustoszenie, bardzo duże spustoszenie w naszym organizmie. Moje drogie, używacie podpasek codziennie i pamiętajcie, że im cieńsza podpaska, tym więcej w niej substancji chemicznych, tym bardziej jest wybielona chlorem. Tym więcej jest dodatkowo dioksyn i innych substancji chemicznych, które wywołują po prostu różnego rodzaju infekcje, stany zapalne, świądy, podrażnienia. Jak już Wam wcześniej powiedziałem, błona śluzowa jest bardzo wrażliwym narządem. Ona reaguje na wszystko, ale nie reaguje również natychmiastowo. Jeżeli mamy tutaj na przykład styczność z B H T, no to oczywiście rzecz jasna B H T jest cichym składnikiem. I tutaj, czy na przykład używamy podpasek, które zawierają w swoim składzie B H T, to nie znaczy, że zobaczymy ewentualne skutki uboczne natychmiastowo. Nie, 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 nie. To wszystko może się pojawić z perspektywy kilku miesięcy bądź kilku lat. I nagle pojawiają się problemy z miejscami intymnymi, gdzie są używane podpaski. I każdy się zastanawia, dlaczego. I na przykład postanawiacie zmienić podpaski danej firmy, bo uznaliście, że coś tam w nich was podrażniało, na inne, innej firmy X i w dalszym ciągu po jakimś czasie znów coś się dzieje nie tak.
Właśnie. I dlatego tutaj naprawdę bardzo ważnym elementem tego wszystkiego jest to, aby podpaski były czyste, żeby nie były bielone i żeby nie były napakowane złymi składnikami. Jednymi podpaskami, które są naprawdę bardzo czyste w składzie i na ich temat chyba nagram film, bo muszę zrobić dogłębną analizę, ale jestem ich pewien stuprocentowo. Są one dostępne w Rossmannie, to jest marka Masmi. One są zrobione z czystej, biodegradowalnej bawełny. One są biodegradowalne generalnie rzecz biorąc. Są zrobione z bawełny, nie są bielone. I jest to firma, która się skupia po prostu na tworzeniu bezpiecznych produktów do higieny intymnej, jak i również do po prostu pielęgnacji, na przykład patyczki, waciki. Oni mają w swoim asortymencie naprawdę bardzo wiele produktów, mają wkładki, naprawdę mają wszystko. Mają tampony, jak dobrze pamiętam. Naprawdę firma jest pod tym względem naprawdę mega przygotowana i naprawdę ma bezpieczne formuły, ale jeżeli chodzi o specyfikację tych produktów, to ja Wam zrobię osobny film, ponieważ ja się muszę tematem konkretnie zająć. Ale tej marki Masmi, która jest dostępna w Rossmannie, jestem pewien stuprocentowo, że jest ona dla nas czysta i bezpieczna. Dla nas, dla Was kobiet oczywiście. Więc poruszymy sobie teraz kwestię bardzo ważną, jakie podpaski dostępne w ogólnodostępnych sklepach, w drogeriach, w sklepach po prostu takich wielkich dyskontach typu Auchan, Tesco, Lidl, wiecie, Biedronka, i które są ogólnie dostępne w sklepach, są dla nas niebezpieczne. Na ten temat trzeba powiedzieć bardzo głośno. Jak już Wam wcześniej powiedziałem, błona śluzowa jest bardzo chłonna. Wszystkie substancje, które są dla nas złe, mają bez problemu dostęp do naszego organizmu. Jeszcze należy tutaj dodać, że jeżeli podpaska jest nasączona tymi substancjami, które są na przykład dla nas bardzo szkodliwe, rakotwórcze, alergizujące, podrażniające, które po prostu potęgują na przykład infekcje okolic intymnych i mają na przykład dodatkowo promotor przenikania substancji czynnych, no to wtedy problem staje się o wiele, wiele bardziej poważny. Wtedy przenikalność tych substancji no, bardzo niebezpiecznych ma bardzo głębsze znamie, czyli wnikają bardzo głęboko i bardzo szybko. A jeżeli na przykład w takiej podpasce jest na przykład substancja rakotwórcza, a w niej nie ma na przykład promotora przenikania, to i tak z powodu tego, że błona śluzowa jest silnie chłonna, ona i tak czy siak wchłonie ten niebezpieczny składnik. Tylko na wstępie wchłonie go płytko. I on się będzie kumulował, kumulował w znacznie mniejszej ilości niż zazwyczaj, niż jakby to miało, e, sytuacja miała miejsce z promotorem przenikania, jeżeli by był zawarty w podpaskach. Ale używamy takich podpasek codziennie, wy kobiety. I wtedy problem naprawdę staje się bardzo poważny.
Więc wybaczcie po prostu merytorykę główną tego filmu, ale jak najbardziej uznałem, że temat jest bardzo warty poruszenia i trzeba na takie tematy ostro porozmawiać bez względu na wszystko. Liczę tutaj po prostu dzisiaj na wasze komentarze, na wasze doświadczenia, co się działo po używaniu danych podpasek, jakie były wasze reakcje. Także przechodzimy do podpasek, które są dla nas niebezpieczne, a są dostępne w ogólnodostępnych sklepach. I pierwszymi niebezpiecznymi podpaskami jest to nic innego jak Naturella Ultra Normal Calendula Tenderness trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Podpaski higieniczne na stronie Rossmanna. I tutaj posłuchajcie. Potwierdzone przez dermatologów pielęgnacyjne działanie na skórę. Może tak być, ponieważ pod... mają niacynamid, mają dipantenol, mają wyciąg z rumianku. Okej, one działają łagodząco, ale jeżeli jest substancja, która silnie drażni i jest dla nas niebezpieczna, no to wtedy to się mija z celem. Jeżeli chodzi o specyfikację podpasek, jest ona następująca. Podpaski Naturella Ultra Maxi ze skrzydełkami pomagającymi utrzymać wkładkę na miejscu. Oferują miękkość oraz dzięki zwiększonej długości w porównaniu do wersji Naturella Ultra Normal zapewniają dodatkową ochronę dla Twojej skóry w okolicach intymnych w czasie obfitych miesiączek. Jasna sprawa, rzecz naturalna, nie ma się co wstydzić o tym mówić. Oczywiście. Jako jedyne produkty higieniczne dla kobiet zawierają Dermakrem, unikalny, chroniący skórę suchy balsam o dowiedzionym klinicznie działaniu zapobiegającym podrażnieniom. Mhm, zaraz będziemy o tym gadali. Podpaski Naturella Ultra Maxi mają dwa milimetry grubości oraz rumiankową kompozycję zapachową. Zostały wyposażone w specjalny system chłonny układający się w kwiatowy wzór. Flower Power. Dodatkowo podpaski zawierają superchłonne perełki żelowe, które odprowadzają i odciągają płyny od skóry, dzięki czemu będziesz czuła się sucho i komfortowo. Dobrze. Podpaski Naturella Maxi zapewniają Ci dodatkową ochronę, której potrzebujesz podczas miesiączki, przy zachowaniu niezawodnej delikatności dla skóry i jej pielęgnacji. Dla dodatkowej ochrony nocą wypróbuj Ultra Night. To jest reklama. I jeżeli chodzi o skład tych podpasek, jest on następujący. Ten cały cream balsam, ten krem cały, dermokrem, jak oni to nazwali, to jest nic innego jak petrolatum, wazelina, czyli substancja okluzyjna. I tutaj jak najbardziej w przypadku podpasek też nie powinno być wazeliny, ponieważ wazelina jest substancją okluzyjną, czyli również przyczynia się do powstawania bakterii beztlenowych. Zejdźmy po prostu na ziemię. Później mamy benehyl alkohol, jest w porządku, nie ma żadnego problemu. Później mamy cynk, później mamy krzemionkę, później mamy dimeticone silicate. Bardzo mocny silikon. I on tutaj pełni funkcję emolientu, czyli wam daje taki efekt po prostu wygładzenia. I w każdym słowa tego znaczeniu po prostu. Proszę tutaj, ok?
Później mamy zagęstnik, później mamy glicerynę. Jak najbardziej, gliceryna w podpaskach jest w porządku. Później mamy niacynamid, pantenol. Później mamy zagęstniki tej bazy, którą są nasączone podpaski, oczywiście rzecz jasna. Później mamy olej sojowy, później mamy wyciąg z rumianku, bisabolol. Omówiłem Wam o bisabololu. Jego niewielka ilość w składzie wiele tłumaczy, ponieważ on w niewielkiej ilości wykazuje silne właściwości kojące, gojące, regenerujące, silnie przeciwzapalne. Także bisabolol w nawet niewielkiej, śladowej ilości bardzo intensywnie na nas działa. I teraz, moi kochani, posłuchajcie. B H T. B H T w podpaskach. B H T. I mamy benehyl alkohol. Promotor przenikania. No i co? Mamy tutaj bezpieczeństwo zachowane? Nie. Wielkim absurdem było to, że takie podpaski pojawiły się w sprzedaży. Oczywiście, rzecz jasna. Wiecie, tutaj producenci się będą tłumaczyć, że stosują dopuszczalne stężenia substancji, które są dozwolone i tak dalej, i tak dalej. Ale nikt do cholery nie bierze perspektywy wieloletniej, wielomiesięcznej stosowania danego produktu. Nikt tego nie bierze pod uwagę. Producenci mogą mieć taką bujną wyobraźnię, że wy kupicie jedno opakowanie i wy zaprzestaniecie i już będziecie używać innego producenta, wam się nic nie stanie. Oni mają takie założenia marketingowe nawet, jeżeli o to chodzi, o takie względy. Ale jeżeli komuś coś pasuje i używa wiele lat i nagle się biorą problemy, zastanówmy się nad tym. Po B H T mamy tokoferol, witaminę E i tylko tyle. I z powodu B H T Naturelli dziękujemy. W Naturelli bardzo duża ilość B H T występuje w każdego rodzaju po prostu podpaskach. I tutaj temat nie podlega jakiejkolwiek dyskusji. Także następny artysta, proszę bardzo, Always Ultra Sensitive Normal. Podpaski higieniczne ze skrzydełkami. I producent aż sobie dziewiętnaście złotych za nie liczy. dziewiętnaście złotych za truciznę. Brawo. I tutaj wiecie, jeżeli chodzi o specyfikację tego produktu, to jest następująca. Podpaski Always Ultra Sensitive są ponumerowane od jeden do trzech. Odszukaj cyfrę, która jest dla Ciebie odpowiednia, biorąc pod uwagę Twój rozmiar i intensywność miesiączki. Na lekkie i umiarkowane krwawienie możesz użyć podpasek Always Sensitive Ultra Normal, yy, rozmiar jeden ze skrzydełkami lub bez nich. Na umiarkowane... Aha, oni tutaj piszą o po prostu jak macie miesiączkę. Generalnie rzecz biorąc, one są bardzo delikatne, są dla nas bezpieczne, czyli są dla nas zdrowe. Wiecie co? Nie. Tak skreśla podpaski marki Always z powodu zawartości B H T i promotora przenikania. Ja jestem po prostu przerażony, że oni to B H T, te donory formaldehydu po prostu pakują wszędzie. I oni się do cholery tłumaczą, że stosują dopuszczalne stężenia, że nam się nic nie stanie, że będziemy zdrowi jak ryba. Ale nikt nie bierze perspektywy wieloletniego stosowania. I później się ludzie zastanawiają, skąd się biorą nowotwory.
Skąd się biorą różne infekcje? Skąd się biorą choroby? Przecież one się biorą skądś. One się nie biorą bez powodu od tak, bo nasz organizm po prostu sobie postanowił wywołać stan zapalny. Nie. Wywołuje to zawsze jakikolwiek czynnik. Także podpaski marki Always również są skreślone. Nie polecam. I następne podpaski, które biorę pod lupę, Always Sensitive Long Ultra pięć dziewięćdziesiąt dziewięć w Rossmannie. Miękka jak bawełna powłoczka oraz unikalne strefy komfortu zapewniają delikatnej skórze dodatkową wygodę. Podpaski te doskonale sprawdzają się przy umiarkowanym i obfitym krwawieniu podczas cyklu menstruacyjnego. I tutaj wiecie, skrzydełka zapewniają dodatkową marketing, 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 marketing. Nie chcę mi się tego nawet czytać, bo to jest po prostu żałosne, co nie piszą. I również w podpaskach występuje B H T. I co ja mam powiedzieć? Kupujcie te podpaski? Nie. Nigdy w życiu. Są one po prostu jednym wielkim niebezpieczeństwem dla kobiet. Także podpaski marki Always w większości są napakowane B H T. Jak i również podpaski marki Naturella. Moi kochani, posłuchajcie, jeżeli chodzi o specyfikację podpasek, zwracajcie uwagę, nawet w przypadku tamponów. W przypadku podpasek zwracajcie stanowczą uwagę, czy nie zawierają B H T w składzie. Większość podpasek dostępnych na rynku zawiera B H T, ale oprócz B H T są bielone chlorem. Oczywiście wtedy jest, są wydzielane dioksyny, czyli są wtedy wydzielane silne substancje rakotwórcze. Nasze zdrowie jest najważniejsze. Na tym rynku naszym jeszcze jakoś ten rynek nasz, e, po prostu się ratuje i są podpaski godne uwagi. I wam na wstępie filmu powiedziałem, Masmi ma bezpieczne podpaski, które są czyste składowo, do nich nie można się do niczego tam przyczepić, one są dostępne w Rossmannie. Ja wam w ogóle wyszukam takie podpaski, które są dostępne w Hebe, są dostępne w Rossmannie i tak dalej. Zrobię wam po prostu obszerną analizę bezpiecznych podpasek, żebyście wy miały po prostu w czym chodzić. Lepiej chodzić w czymś, co jest bezpieczne, niż chodzić w tym, co jest dla nas strasznie niebezpieczne. Przypominam, że podpaski mają kontakt z błoną śluzową. To nie jest już tylko skóra, po prostu tak jak twarzy, że dzięki promotorom przenikania B H T do nory formaldehydu i wszystko wchodzi bez problemu. Tutaj jest błona śluzowa. Składniki wszędzie penetrują o wiele, wiele głębiej. Także nasze zdrowie jest najważniejsze i nikt ani nic tego nie zmieni i żaden producent, który będzie chciał nas truć, po prostu tego nie zmieni, a nie będzie czerpał kasy po prostu na koszcie naszego zdrowia, naszego bezpieczeństwa i naszego życia. Koniec dorabiania się na cudzym nieszczęściu. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli Wam się ten film podobał, zostawcie łapkę w górę, proszę Was. Napiszcie mi proszę w komentarzach, jakie mieliście doświadczenia z danymi podpaskami. Czy u Was wywołały reakcje alergiczne, czy powstała infekcja, czy mieliście silnie podrażnioną po prostu okolicę intymną. Napiszcie proszę o tym w komentarzach bez jakichkolwiek krępacji. Także jak najbardziej chcę poznać również Wasze historie związane z używaniem podpasek o tragicznym składzie. Dziękuję Wam serdecznie, trzymajcie się ciepło.
Buziaczek, hej!